Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, halo. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca. Słów Bożych prawdą, jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce. Gotowe do pracy, z tobą czyste serce, o Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię, swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z tobą nowy zacznę dziś łów, o kurwa, zgubiłem rytm, nara. <clears throat> Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ, wciąż chodzi pijany na pewno. Nie wie, co to wstyd, brudny niedomytek, w stajni ciągle śpi. Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie pełni cnót. Ludzie pełni cnót, chciałem kiedyś zmądrzeć, po ich stronie być. Spać w czystej pościeli, świeże mleko pić, naprawdę chciałem zmądrzeć i po ich stronie być. Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich, stać się jednym z nich, stać się jednym z nich. Już miałem na oku hacjentę, wspaniałą, mówię wam, lecz nie chciała tam zamieszkać żadna z pięknych kobiet. Oportunizm wszędzie zdrada, konformizm być jak inni, to jedyna zasada.
Wszyscy jesteśmy sterowani, nie wiedząc nawet kiedy, rzucając głos do wyborczej urny. Jebać kurwy karakanów, zgadzasz się by częścią systemu? Jeśli na PiS głosowałeś 70-80%, poparcia im dałeś, pierdol się i powinieneś być jebany. Manipulacja, manipulacja to jedyna nasza salwacja. Chuj ci w dupę miczki, zaśpiewaj piosenkę sam. Manipulacja, manipulacja, manipulacja. Manipulacja, manipulacja, dobra była kolacja. Manipulacja, wyciągaj wysoko swój głosik. Po raz setny powtarzasz, że świat jest szpetny, taki z ciebie sceptyk. Na bok sentymenty, nie od wygranej dzielą centymetry. Finish! A ty mnie wciąż za to winisz, masz prawo do własnej opinii. Okej, ja mam prawo mieć swoją filozofię, ten imidż optymizm jest ważny. Bez niego świat byłby straszny, a wszystko zaczyna się w waszych głowach. Możesz przyjąć co zawarte w naszych słowach. Ważne, że potrafisz widzieć dobro, ważne, że doceniasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść w krwiobieg. Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat, ale za to zwiedzać cudo będzie cały świat. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Pewnego razu Kinga spotkała wikinga, mieszkał na obrazku.
Zrywał się o brzasku i zwiedzał wielkie morza i Kindze było go żal. A ja wolę moją mamę, co ma oczy jak atrament, złote włosy jak mój miś i płakała rano dziś. Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota. Wzięła go do domu zamiast dać byle komu i świetnie się bawili i w zgodzie sobie żyli. A ja wolę twoją starą, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. A ja wolę twoją starą, co ma włosy jak atrament. Cicho! Dobry wieczór, coś się popsuło i nie było mnie słychać. I powtórzę jeszcze raz. Wynik wyborczy KWW Stonogi to jest jakaś porażka. Ja myślę, że to polskie kurwa głupie społeczeństwo. Te kurwa banda imbecyli, która głosowała na tych kurw karakanów. Wpisu to jest jakieś kurwa nieporozumienie. Jeśli tyle dla was znaczy, jeśli tyle dla was znaczy. Ludzie, takie zaangażowanie społeczne jak moje, gdzie postawiłem moją rodzinę, moje życie prywatne i biznes. Yo, yo, wszystkie inne i dla was znaczyło to tylko 70 czy 80 tysięcy głosów. To was się powinno jebać! Kurwa, jak się powinno was jebać. Jak tylko... Jestem na dworze sam, deszcz pada mi na głowę, gibona w łapie mam. A zgasić go nie mogę, odchodzę w ciemny las, rozświetlam fonem drogę.
I widzę jedną z dam, przy której tracę mowę i wracam, i wracam, i wracam se na chatę. Zaparzam se herbatę, nie kurwa żadne latę. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi. I widzę panią, co skrada mi serce. Siada na kanapie i patrzy prosto w oczy. Ja patrzę jej na dupę, bo po coś przyszła w nocy. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, bankroll.
po czym liczyć
Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą.
Chciałbym pozdrowić cały okręt.
Nie wiem, czy to jest komplement, ale ostatnio raz zapłakałem, jak moja prababcia zmarła.
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem. Ładnych parę lat! Ale moje cudo, będzie zwiedzał cały świat. Tu na razie ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Wszyscy! Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Dziękuję! Brawo dla Bobra, kamerzysty! Brawo dla Jacka, alkoholika! Brawo dla Robercika, człowieka, który jest z nami! Brawo dla Mikołaja! Brawo dla Marleny i brawo dla... jak się nazywasz? Anki! Brawo wszyscy! Więc teraz wszyscy razem powtórzymy refren.
Mam jedno Jest jedno pytanie!
Przygotujcie się, znacie? Słucham!
Dlaczego jestem alkoholikiem?
Bo lubisz alkohol! Coś jeszcze. Dobra, czyli teraz wszyscy! Tu na razie ściernisko, ale będzie!
Nie! Nie! Nie!
Będzie San Francisco!
A tam, gdzie to kretowisko?
Będzie stał mój bank!
Tu na razie!
Jest ściernisko!
Ale będzie San Francisco!
Będzie stał mój bank!
Brawo, suki! Dzięki wam, chore gardło, kończę, nara. Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat! Ale moje cudo będzie zwiedzał cały świat. Tu na razie ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco.